Masa tynkarska Capadecor Putz. Tynk dekoracyjny Capadecor Putz fascynuje swoją porowatą, przypominającą ziarenka piasku strukturą. Wielokolorowe, drobne ziarna tworzą powierzchnię bardzo elegancką, a jednocześnie wytrzymałą mechanicznie i łatwą w oczyszczaniu. Produkt doskonale nadaje się jako powłoka wierzchnia we wnętrzach biurowych, na klatkach schodowych oraz wszędzie tam, gdzie pomieszczenia narażone są na intensywne użytkowanie. Dzięki swojej ekskluzywnej strukturze pasuje również do pomieszczeń reprezentacyjnych i wnętrz mieszkalnych, gdzie w połączeniu z powierzchniami gładkimi w kolorach harmonijnych lub kontrastowych daje bardzo ciekawe efekty. Przygotowanie podłoża polega na nałożeniu jednej warstwy Caparol Putzgrunt, podkładu tynkarskiego z wypełniaczem kwarcowym w odpowiednim kolorze. Zadaniem podkładu jest stworzenie podłoża o dobrej przyczepności, jednolitego kolorystycznie i równomiernie chłonnego. Farbę gruntującą Caparol Putzgrunt nakładamy wałkiem sznurkowym równomiernie na całą powierzchnię ściany. Pracę rozpoczynamy od odcięcia narożników, sufitu i części przy podłodze. Używamy do tego małego wałka. Po wyschnięciu podkładu przystępujemy do nakładania masy tynkarskiej Capadecor Putz. Możemy ją nakładać wałkiem lub natryskiwać. Przed przystąpieniem do pracy wałek należy nasączyć materiałem i rozwałkować na przykład na papierze, tak aby materiał równomiernie pokrył narzędzie. Grubość runa wałka powinna wynosić około trzynastu milimetrów. Materiał ma konsystencję gotową do nakładania. Nie należy go rozcieńczać, lecz jedynie dokładnie wymieszać w opakowaniu. Pracę rozpoczynamy od odcięcia narożników, sufitu i części przy podłodze. Używamy do tego małego wałka. Materiał nakładamy obfitą warstwą, rozprowadzając równomiernie na całej powierzchni. Pracę należy wykonywać bez przerw, pokrywając całą powierzchnię. Krok trzeci. Wygładzanie. Po upływie około piętnastu do dwudziestu minut powłokę należy wymodelować miękką szczotką o długim włosiu. Tak wygładzoną powierzchnię pozostawiamy do wyschnięcia na około dwanaście godzin. Capadecor Putz dostępny jest w siedemnastu kolorach, począwszy od koloru białego, poprzez kamienne szarości, a skończywszy na odcieniach żółtego i pomarańczy. Do każdego koloru masy tynkarskiej dobrany jest odpowiedni odcień gruntu.